Polonia! Hej! Ale się drzecie. Mikrofony w tym kanale.
Kacper, 3 punkty dzisiaj. Jak się czułeś dzisiaj na torze?
Wydaje mi się, że czułem się gorzej niż było widać, bo nie czułem się aż takiej pewności w tym, gdzie mój motocykl jedzie. No i poszło jak poszło.
Patrząc na ten pierwszy mecz, który odjechaliście, tam fajny występ w Łodzi, dzisiaj podobnie. Czy ta forma jest jakimś dobrym prognostykiem przed tym sezonem, który dopiero się zaczął?
W Łodzi to no, sam byłem troszeczkę zaskoczony, bardzo dobre spotkanie wydaje mi się w moim wydaniu. No dzisiaj, kurczę, troszeczkę ten tor nas zaskoczył mimo wszystko, bo można było zauważyć, że no, troszeczkę się męczyliśmy, że nie odstawaliśmy jednak jako ci gospodarze od gości, więc wydaje mi się, że kwestia dogrania jakichś tam kolejnych czynników, jak jakość tego toru, no wiadomo, pogoda była jaka była, no i co, trzeba myśleć pozytywnie do przodu i z czasem wydaje mi się, że będzie lepiej.
Powiedz, bo po ostatnim twoim biegu jakiś grymas bólu na twarzy. Co tam się wydarzyło i powiedz, jak się czujesz?
No strzelił łańcuszek sprzęgłowy, gdzieś tam ten łańcuszek dosyć dużej prędkości dostaje przy strzale i strzelił mi w kolano, na szczęście zatrzymał się na ortezie, więc obyło się bez jakiegoś większego bólu, bardziej uderzenie i tyle.
Wiesz, fajnie się przełożyłeś, ale wiem, że to jest ułamek sekundy, decyzja, nie? Ale mogłeś to pociągnąć do odsypanego. Bo odwrotnie, jakby pierwszy szerzej, a drugi krawężnik, nie? A ty jakby zrobiłeś, wiesz, odwrotnie. Ale start dobry, bo pierwsze, wiesz, wszystko jest dobrze. Spokojnie.
Szymon, no wynik dzisiaj satysfakcjonujący dla was?
Nie, ale biorąc pod uwagę to, co mieliśmy dzisiaj do dyspozycji, to tak. Bo trzeba na to spojrzeć, myślę, no tak obiektywnie, trzeźwo. Nie pamiętam, kiedy ostatnio padał deszcz, ale na pewno odkąd zaczęliśmy trenować na swoim torze, to tak naprawdę na ten tor nie spadła przed jakimkolwiek treningiem ani kropla, także no trochę musieliśmy, no nie trochę, musieliśmy dzisiaj improwizować i sami czytaliśmy ten tor, staraliśmy się czytać jak najlepiej potrafiliśmy, analizowaliśmy to wszystko między wyścigami, ale był taki moment, ten środek zawodów, gdzie trochę pobłądziliśmy, jednak poszliśmy nie do końca w tą stronę, w którą powinniśmy z ustawieniami, potem staraliśmy się to wszystko poprawić i ta końcówka już była troszkę solidniejsza w naszym wykonaniu, także najważniejsze, cieszymy się po prostu ze zwycięstwa. W jakim stylu, może ten styl nie był tak, jakbyśmy sobie życzyli, ale tak jak wspomniałem na początku, biorąc pod uwagę to, co mieliśmy do dyspozycji, to jesteśmy zadowoleni.
Przed sezonem mówiło się, że ta kadra seniorów jest tak skonstruowana, że nawet jeżeli komuś nie idzie w danej fazie, to ten drugi będzie nadrabiał, czy też trzeci. Czy dzisiaj właśnie można było to odczuć z waszej strony?
Myślę, że tak. Jakby no, nikt nie był dzisiaj wśród nas bezbłędny, ale gdzieś tam właśnie trochę to się zazębiało, że jak ktoś tam miał troszkę gorszy moment, to inni zawodnicy nadrabiali, później to się odwracało. I myślę, że to właśnie tak powinno funkcjonować. Dobra drużyna właśnie tak działa, że trzeba się uzupełniać. Ciężko tak rozegrać zawody, gdzie wszystkim idzie. Oczywiście chcielibyśmy jak najczęściej, ale sztuką jest właśnie Obronić to zwycięstwo drużyny wtedy, kiedy któryś z zawodników ma jakieś gorsze momenty i tak nasza drużyna jest skonstruowana i tak ma funkcjonować i będziemy się starali, ciężko pracowali, żeby właśnie tak nasza drużyna funkcjonowała.
Za tydzień arcyważne spotkanie, tak się przynajmniej wydaje. Jedziecie do Leszna. Czy jakieś specjalne nastawienie już widać w waszych szeregach?
No nie, jakby jeżeli nastawienie zawsze jest takie jak trzeba, to nie może być lepsze. No, do każdego meczu podchodzimy tak samo. Każdy mecz chcemy wygrać, w każdym meczu chcemy dać z siebie wszystko, do każdego meczu staramy się przygotować tak solidnie, jak to możliwe. I nie inaczej będzie za tydzień, bo gdybyśmy przed tym meczem za tydzień zrobili coś inaczej, to znaczy, że dotychczas robiliśmy coś nie tak solidnie, jak jest to możliwe. Także absolutnie nie, przygotowujemy się do tego meczu jak do każdego innego i po prostu damy z siebie wszystko.